Kochani, w naszym projekcie Słowo blisko Ciebie przychodzi czas na księgę bardzo krótką, zaledwie posiadającą 3 rozdziały, Księga proroka Nahuma. Zapraszam na kilka słów wprowadzenia do księgi, która powstała w VII wieku przed Chrystusem. O samym proroku nie wiemy praktycznie nic poza jego imieniem Nahum, Bóg pociesza. Jest to więc księga, która ma przynieść pocieszenie Izraelitom, przynajmniej tak brzmi teoforyczne imię naszego proroka. Jedyną ciekawostką, która pojawia się już w pierwszym zdaniu, czyli można powiedzieć w tytule księgi, to to, że jest to księga napisana przez osobę, proroka pochodzącego z miejscowości Elkosz. Otóż nie udało się dzisiaj zidentyfikować takiej miejscowości, natomiast bardzo fonetycznie brzmiąca nazwa pewnego miasteczka dzisiaj w Iraku, niedaleko Niniwy, 30 kilometrów oddalonego od Niniwy, każe nam przypuszczać, że to właśnie tam działał prorok Nahum, dlatego że, jak za chwilkę zobaczymy, zasadnicza część tej księgi to jest proroctwo przeciwko Niniwie, a ponieważ, jak czytamy, powstała w VII wieku przed Chrystusem, czyli jesteśmy w czasach niewoli asyryjskiej, możemy więc przypuścić, choć w samej księdze o tym mowy nie ma, że prorok należał do tych, którzy zostali uprowadzeni do niewoli asyryjskiej, która zaczęła się w 722 roku. Być może on sam, a najpewniej to on już urodził się właśnie tam, w niewoli asyryjskiej, to jego przodkowie byli uprowadzeni. Bo jak wskazuje nam data, to najprawdopodobniej druga połowa VII wieku przed Chrystusem, kiedy ta księga powstała. Skąd o tym wiemy? Za chwilkę wskażemy dwie konkretne daty, które możemy zidentyfikować z treści tej księgi i to one wyznaczają nam ramy czasowe powstania tej księgi. W każdym razie pierwszy rozdział księgi proroka Nahuma przedstawia nam Boga, Boga, który jest wojownikiem, który jest Bogiem pomsty, Bogiem odwetu. Taki srogi wizerunek Boga rysuje sam prorok, a to dlatego, aby za chwilę przejść do zapowiedzi kary, jaką spotka Niniwę. Warto jeszcze Wspomnieć o tym, że ten pierwszy rozdział tworzy, to jest część poezji hebrajskiej. Otóż każdy z wierszy rozpoczyna się kolejną literą alfabetu hebrajskiego. Taka figura literacka znana była w poezji hebrajskiej. Niektóre psalmy są tak komponowane i tutaj właśnie rozpoczynamy od Alef przez nie cały alfabet, bo cały alfabet hebrajski ma 22 litery. Tutaj mamy troszkę ponad połowę, mianowicie 15 liter. Każdy poszczególny wiersz rozpoczyna się od kolejnej litery alfabetu hebrajskiego i to rozdział pierwszy. Natomiast rozdział drugi i trzeci to zapowiedzi kary na Niniwę, na stolicę mocarstwa asyryjskiego, które wzięło bardzo wielu Żydów do niewoli asyryjskiej. Otóż mamy bardzo wyraźną, <coughs> przepraszam, aluzję w tej księdze do zburzenia Teb. Otóż Teby w Egipcie, dzisiaj to starożytne miasto ma taką nazwę, w Biblii nosi ono nazwę On, zostało zburzone w 663 roku właśnie przez Asyryjczyków. To egipskie miasto uległo w gruzach. I ponieważ mamy tutaj aluzję bardzo wyraźną do zburzenia Teb, to jesteśmy pewni, że księga musiała powstać już po tym zburzeniu. Natomiast zburzenie Niniwy, stolicy Asyrii, nastąpiło w 612 roku i dokonali tego Babilończycy. Skoro prorok zapowiada to zburzenie, to znaczy, że Niniwa musiała jeszcze istnieć w czasach proroka. Jeszcze nie doszło do tego pogromu zgotowanego Asyryjczykom przez Babilończyków. Tak więc możemy z bardzo dużym prawdopodobieństwem przypuścić, że prorok działał pomiędzy 663 a 612 rokiem przed Chrystusem. Widzimy, że mamy tutaj więc nawiązanie do sytuacji politycznej na starożytnym Bliskim Wschodzie i ta zapowiedź zniszczenia Niniwy rzeczywiście się sprawdziła. Miasto zostało zniszczone, Pałac Królewski również. Notabene odkryto tam później wspaniałą bibliotekę, wiele pism zapisanych pismem klinowym pochodzi właśnie z Niniwy. Między innymi słynne poematy jak Enuma Elisz czy poemat o Gilgameszu, które też miały wpływ na powstanie niektórych tradycji pięcioksięgu.
Ciekawostką jest to, że nie ma w tej księdze, jako jedynej w księdze prorockiej, wezwania do nawrócenia. Bóg ukazany jest jako Bóg pomsty za to, że Izraelici dostali się do niewoli asyryjskiej, to stolica asyryjska zostanie zburzona, mówi prorok. Dokonają tego Babilończycy, bo taki jest Bóg, który wymierza sprawiedliwość. Tak więc wiadomą jest rzeczą, że odczytywano niewolę asyryjską jako karę za niewierność Izraelitów. Pośrednio więc tylko możemy wnioskować o tym, że z tej księgi płynie wezwanie do nawrócenia, choć wprost mowy o tym nie ma. Gorąco zapraszam do lektury.